Dobra, słuchajcie, dawno mnie nie było, natomiast sobie zakupiłem nową zabawkę. Jest to piła spalinowa Handy. Kiedyś jeszcze występuje pod nazwą Lider i szczerze mówiąc to nie jest żaden unboxing, żadna recenzja tej piły, ale takie parę informacji, które może nowemu użytkownikowi się przydadzą. Ponieważ sama piła jest fajna pod tym względem, że jest bardzo lekka, bo waży około 5 kg i to z benzyną i olejem do pełna. Natomiast tak, od razu po zakupie, ja ją kupiłem za 309 zł, więc bardzo dobra cena uważam. Od razu po zakupie wymieniamy prowadnicę i łańcuch. Dlaczego? Dlatego, że ta chińska piła jakby tą część tnącą, to jest gównolit, tak? To jest coś niezwykle dziwnego, niezwykle badziewnego. I naprawdę przy tak istotnej rzeczy jak prowadnica czy łańcuch, to jest też kwestią waszego bezpieczeństwa, no to jest głupie, tak? Problemy były na początku takie, bo ona jest po regulacji gaźnika, to generalnie zrobił serwis na gwarancji, natomiast wymienili też pompę oleju, bo oleju szło tyle, że prowadnica wyglądała tak. No generalnie olej się lał na potęgę. Człowiek nie dążył tego tankować, żeby ten olej w tej pile był do cięcia. A co za tym idzie, to wszystko było upaprane, utytłane, etc. Spróbuję na przebitkach wrzucić zdjęcia tego, jak to wyglądało. No tutaj mam starą prowadnicę, tak? Łańcuch wisi, nawet nie będę go pokazywał, bo to nie ma co pokazywać. Więc tak, po wymianie pompy oleju i jeszcze ze starą prowadnicą i starym łańcuchem problem oleju powrócił, to znaczy ta piła dalej lała ten olej bez zapamiętania. Tu niby jest jakaś regulacja 3 czy 4 stopnie, ale to raz działa, raz nie działa. Ten łańcuch, pomimo że jest nowy, on się dużo mniej rozciąga niż ten oryginalny. Ten oryginalny to się rozciągał generalnie jak z plasteliny, z jakiejś gumy byłby. Dwa cięcia i trzeba było łańcuch naciągać. Prawdopodobnie to też miało wpływ to, że to wszędzie był olej tutaj. I to nie było w stanie się trzymać, tak? Czyli ona przy jakimś tam obciążeniu się w jakimś stopniu pracowała, pomimo zaciśniętych dwóch śrub, no to wszystko nie grało, tak? To nie miało sensu. Ciekawostka taka, po zmianie tejże prowadnicy i tego łańcucha, problem lania oleju bez sensu też się zmienił, bo łańcuch dalej jest smarowany, wszystko jest smarowane, natomiast To już nie leci. Nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, czy faktycznie jest to jakieś powiązanie. Natomiast no, do piły, mówię, która kosztowała tam 300 zł z groszami, trzeba sobie doliczyć jakieś 7-8 dyszek na prowadnicę i nowy łańcuch i wtedy to ma faktycznie sens, bo sama pilarka i samo jej działanie naprawdę jest fajne. No i to w sumie tyle, tak? Jak będę miał czas, to nagram taki krótki short, jak tnie to dziadostwo. Natomiast tutaj pokażę po prostu, jak tnie no łańcuch. Łańcuch to jest pełne dłuto. Jest faktycznie ostry, jest do tego stopnia ostry, że jak się dotyka bez rękawiczek, to naprawdę trzeba uważać, bo chwila nieuwagi jest takie cięcie jak żyletką. Więc to w ogóle nie ma tutaj co się bawić. Trzeba zachować szczególną ostrożność. No, to zobaczymy, jak to tnie. A to sobie można na pamiątkę, nie? Zostawić. Generalnie, ewentualnie do jakichś patyków. No to według mnie do niczego więcej się nie nadaje. Poległa nie na takich pniaczkach. No to teraz to ona poległa na gałęziach, tak? Na zwykłych gałęziach, na niczym szczególnym. Więc no sorry, ale prowadnica to jest nul, totalne dno. Nie ma w ogóle co się nad tym zastanawiać. Zagadała. Także tak to tnie na nowej prowadnicy z nowym łańcuchem. Tutaj wiór leci porządny, jak widać. Nie jakieś dno, dziadostwo, jakiś pył. Więc można sobie w domowym zaciszu podziałać. Natomiast do lasu pewnie bym tego nie brał, no chyba że jako drugą piłę do gałęzi, po prostu, żeby nie nosić ciężkiej piły, tylko tą sobie tam operować.